Uciekł?
Powiedz mi, dlaczego miałbym oddać ci twoje łóżko.
Miałam je pierwsze, to moje łóżko.
Twoje łóżko jest na samym końcu, Beatrice.
Hej, działo się coś na twojej warcie?
No, była jedna taka trochę dziwna historia.
Dawaj, opowiadaj.
A więc to było tak. Byłam na warcie, nie spodziewając się, że coś mnie zaskoczy, a przynajmniej miałam nadzieję, że nic nie nadejdzie i nie zaatakuje. Rozglądając się, usłyszałam nagle, jak jakieś krzaki zaszeleściły, więc podeszłam ostrożnie sprawdzić, czy może ktoś nie czyha. Szczerze mówiąc, trochę się zaczęłam stresować, że mnie zaatakują. Weszłam trochę głębiej w las i spotkałam tam jakiegoś gościa, który wyglądał w miarę normalnie, jak się przyjrzałam, ale jakoś podejrzanie się na mnie tak patrzył. Nic nie mówił, nic nie robił, jakby czekał, aż wyczuje moment na atak.
Nie sądzę, by to było aż tak podejrzane, Lin.
A czekaj, po chwili dostrzegłam, że wyglądał na trochę przestraszonego. Zaczęłam myśleć, że to faktycznie wampir, ale jakiś słabszy. No, ale na 100% już naprawdę nie wiedziałam. Podeszłam do niego bliżej, wiedziałam jednak, że coś jest nie tak z jego nogą i przez to serce mi się trochę zmiękczyło. Chciałam mu pomóc, bo wyglądało na źle zraniony. I w ogóle. Wyobraź sobie, że kiedy pobiegłam po apteczkę i wróciłam, go już nie było. Nie powiem, trochę mnie to zdziwiło.
Może wampir go zaatakował?
Nie chciałam tutaj przyjść, przysięgam. Nie jestem z liderem, nie chcę już tam być. Proszę, pozwólcie mi tu zostać, ja nie chcę tam wracać.
A tam, nie wiem, ale wydaje się taka jak inni. Sam wybieraj, dłużej z nas tutejszych. Po prostu nie agresywnie, okej?
Może tak jest. Nie widziałem, to nie wiem.
I feel at some point I broke my mind. I'm always searching the sun and time. How do you it so easy? You open your heart.